Proszę Państwa, metaprogramy. Jak przełożyć wiedzę o metaprogramach na dopasowanie do profilu rozmówcy? Gdybyśmy wiedzieli, że nasz klient przekonuje się, gdy czyta, co by nam to dało? Czy wpłynęłoby w jakiś sposób na działania, które podejmiemy? No pewnie tak. Być może zdecydowalibyśmy o tym, żeby wcześniej wysłać mu jakieś informacje, na przykład mailem. Być może tworzylibyśmy szersze niż zazwyczaj, bardziej szczegółowe, pisemne podsumowania z ustaleń, których dokonaliśmy na spotkaniach, które już się odbyły. Może dosyłalibyśmy w trakcie procesu jakieś dodatkowe informacje, czy też wreszcie tak prowadzili rozmowę, żeby w trakcie tej rozmowy nasz klient mógł zapoznać się z dodatkowymi, na bieżąco mu dostarczonymi informacjami na piśmie, tak by mógł je przeczytać. Wniosek? No, oczywisty. Warto by było wiedzieć. Rodzi się pytanie, jak taką informację uzyskać, jak się upewnić, czy tak rzeczywiście jest, czy nasz klient przekonuje się wtedy, kiedy czyta. Pamiętajmy, że w relacjach handlowych zdobywanie informacji jest fundamentem, jest podstawą. W związku z tym możemy lekko tylko zmodyfikować nasze zachowanie i próbować uzyskać informacje takie, o których dotychczas w ogóle nie myśleliśmy. Przy czym w niewielkim bardzo stopniu wpłynie to i na formę, i na przebieg całego spotkania w stosunku do tego, co jest naszym zachowaniem rutynowym, jeżeli zajmujemy się sprzedawaniem. Wyobraźmy sobie, że w odpowiedzi na pewną sekwencję pytań uzyskujemy od klienta jakąś informację. Jaka by to mogła być sekwencja? No, na przykład tak sekwencja pytań bardzo powszechnie stosowanych w rozmowach handlowych. Od tych najbardziej ogólnych, co pana przekonuje, co będzie w tym przypadku decydowało, co wpłynie na decyzję, co może pomóc w tym, żebyśmy wypracowali wspólne stanowisko. I tak dalej, i tak dalej. I teraz w wyniku takich pytań, takich lub innych, uzyskujemy informację następującą. Wypowiedź klienta. Musiałbym się szczegółowo zapoznać z materiałami. To, co dotychczas czytałem, to za mało. Tym bardziej, że to dość krótki tekst. Oczekiwałbym tekstu znacznie obszerniejszego. Może jest Pan w stanie dostarczyć dokumentację uzupełniającą. Z dużym prawdopodobieństwem możemy stwierdzić, że nasz rozmówca przekonuje się, gdy czyta.
Oczywiście w trakcie dalszej rozmowy, dodatkowych ustaleń możemy dojść do wniosku, czy może pojawić się takie domniemanie, że to nie wszystko, że również pojawia się na przykład metaprogram ukierunkowanie na zewnętrzny autorytet. Kto wie? Co jednak stoi na przeszkodzie, żeby dopasować nasze zachowanie w taki sposób, żeby ono było skuteczne i trafiało zarówno do jednego, jak i do drugiego. Zarówno do tej osoby, która jest ukierunkowana, ukierunkowana na autorytet zewnętrzny, jak i do tej, która przekonuje się, gdy czyta. Da się to w prosty sposób połączyć. To tylko jeden z przykładów. Warto by było spojrzeć na rzecz szerzej i przeanalizować wszystkie czterdzieści osiem metaprogramów, do czego gorąco zachęcam. No i oczywiście zapraszam do kontaktu i do współpracy.